Kiedy byłem dzieckiem, moja rodzina nazywała je śledziami po japońsku. Teraz wiem, że nazywają się śledziami w śmietanie, chociaż ich sos wcale nie do końca jest tylko i wyłącznie ze śmietany. Najpierw przygotowuję sobie śledzia, odsalam go w jaki sposób chcesz, ja w wodzie, ty w kefirze, może mleku. Ścieram na tarce o grubych oczkach jabłka, wytrawne, winne jabłka. Ja wybieram renetę szarą. Dodaję pieprz, dodaję czosnek niedźwiedzi suszony, dużo, nie żałuję. Dodaję cebulkę, która była pokrojona w kostkę, nasolona. Do tego dodaję kilka łyżek śmietany. Na 3 łyżki śmietany dodaję jedną łyżkę majonezu. Wszystko razem mieszam ze sobą. Dodaję jeszcze sok z połowy cytryny. Chcesz, możesz dodać z całej. Chcesz, możesz dodać octu winnego. Zakwaś w jakikolwiek sposób chcesz. Do tak przygotowanego sosu wrzucam śledziki. Partiami, żeby łatwiej mi się mieszało, bo tak po prostu jest wygodniej, ale jak chcesz, możesz wrzucić wszystkie naraz, to naprawdę nie ma większego znaczenia. Teraz przełóż je do jakiegoś naczynia i odstaw przynajmniej na kilka godzin, bądź najlepiej na dobę, żeby wszystko się razem ze sobą przegryzło. Śledzik wychodzi przepyszny, naprawdę smaczny, ma jedną wadę, znika, znika bardzo szybko. Jest jeszcze jedno małe coś, co możesz zrobić. Chcesz, żeby był bardziej wyjątkowy, małosolnego ogórka kiszonego zetrzyj na tarce o grubych oczkach i wmieszaj jeszcze do sosu. Sos wyjdzie jeszcze fajniejszy. Smacznego!